Opętała mnie myśl, mnie, zagrodowego konia. Opętał obraz szerokiego pola, od którego rozdziela mnie granica wolności, wyryta w zagrodowej głowie. I chociaż jest nią tylko płotek tak niski, że przeskoczyć go może konik polny, jestem zagrodowym konikiem na biegunach i tylko się bujam pomiędzy znanym, tylko się bujam pomiędzy znanym, tylko się bujam pomiędzy znanym, tylko się bujam pomiędzy znanym. Opętała mnie myśl, mnie, zagrodowego konia. Opętał obraz szerokiego pola, od którego rozdziela mnie granica wolności, wyryta w zagrodowej głowie. I chociaż jest nią tylko płotek tak niski, że przeskoczyć go może konik polny, jestem zagrodowym konikiem na biegunach i tylko się bujam pomiędzy znanym, tylko się bujam pomiędzy znanym, tylko się bujam pomiędzy znanym, tylko się bujam pomiędzy.